Siemano! Dzisiaj sobie pogadamy o opuchniętych powiekach i przez worki pod oczami, ja często, właśnie używam często tego stwierdzenia, mam na myśli takie, taką opuchniętą dolną powiekę, nie te fioletowe, niebieskie obwódki, tylko po prostu opuchniętą powiekę, zarówno dolną, jak i górną, bo u mnie akurat się zdarza, że ta górna powieka również się robi opuchnięta. Jak wiecie, miałam jakiś czas temu, jakieś półtora roku temu, troszkę dalej, laserową korekcję wzroku. Wcześniej nosiłam przez wiele, wiele lat okulary i soczewki. Często mi się zdarzało właśnie to, że moje powieki były opuchnięte, do tego stopnia, że na przykład ta górna powieka była tak opuchnięta, że leżała mi na rzęsach. Więc naprawdę wiem, co to znaczy się zmagać z takim problemem. I dzisiaj Wam powiem takie moje, wiecie, takie osiem sposobów, z których korzystam przez ostatnie lata. Czasem jest tak, że wystarczy zastosować jeden, czasem jest tak, że trzeba zastosować sobie tam kilka z nich, ale u większości osób, którym, wiecie, podpowiedziałam takie rzeczy gdzieś mojej rodzinie, przyjaciołom i tak dalej, to się sprawdza, więc może i Wam się sprawdzi. Gdzieś tam napomknęłam, napomknęłam chyba się mówi, w którymś poprzednim filmie, że mogę Wam nagrać na jakiś taki film o opuchnięciach pod oczami i mnóstwo osób prosiło o to, więc dzisiaj właśnie mamy takie osiem moich sposobów. Pierwsza rzecz to są krople do oczu i to zwłaszcza kieruję do osób, które mają oczy, które często, wiecie, są suche. Jeżeli pracujecie dużo przy komputerze albo jeżeli macie bardzo silną klimatyzację w pomieszczeniu, w którym pracujecie czy w którym spędzacie czas, to bardzo często jest tak, że krople do oczu rozwiązują kłopot opuchnięcia. I to nie krople do oczu, wiecie, używane rano, tylko krople do oczu używane wieczorem. Ja mam często tak, że jeżeli nie zakropię oczu przed snem, to jak się położę spać, to po prostu zaczynam rękami przecierać oczy, bo one się robią suche, albo pocieram twarzą o poduszkę i wtedy moje powieki rano są opuchnięte. Od kiedy zaczęłam regularnie, wiecie, używać tych kropli do oczu nawilżających albo sztucznych łez, no co tam macie, co tam możecie znaleźć u siebie w aptece. Będzie tak dzisiaj, że słońce wychodzi i zachodzi, bo jest pełno chmur przede mną, a e, używam cały czas naturalnego światła, więc musicie jakoś przetrwać to, że jestem raz mega żółta, a raz jestem taka jak teraz. E, w każdym razie postawiłam sobie moje krople pod, do oczu em, na szafce koło łóżka, używam ich codziennie i zdecydowanie ten problem opuchnięcia, ponieważ nie pocieram tych oczu, się rozwiązuje. Druga rzecz, którą koniecznie chcę Wam polecić i o której wspominałam ostatnio przy tej mojej pielęgnacyjnej rutynie z wieczornego, wiecie, demakijażu z naszego wyjazdu, i mnóstwo osób było zaskoczonych. I chodzi o aplikację kremu pod oczy. To znaczy, jeżeli nakładacie sobie krem pod oczy na noc, wyczujcie tutaj palcem, gdzie jest kość, wiecie, gdzie jest oczodół i tylko na tej okolicy nakładamy krem pod oczy. Nie na powiekę, nie tutaj tuż przy linii rzęs. Bardzo dużo osób nakłada um, krem pod oczy, tak jak korektor pod oczy, czyli tuż, tuż już w samym, um, w samym tutaj kąciku i tuż pod linią rzęs i później jest zdziwienie, że właśnie albo oczy są podrażnione, albo są opuchnięte powieki, a to nie jest kwestia tego, że macie kiepski krem pod oczy często, tylko właśnie tej złej aplikacji. Krem tak czy siak on się rozpłynie, roz, rozejdzie tutaj na całej okolicy, więc nie trzeba się martwić, on naprawdę nie musi być położony bardzo blisko, a ten położony tuż, tuż przy linii rzęs często właśnie dostaje się do oka i z tego powodu powieki puchną. Trzeci trik, który Wam mogę podać, to jest, ja jestem winna wielokrotnie tego, więc na podstawie obserwacji mojej własnej buzi mogę Wam powiedzieć, że to działa. I chodzi o unikanie sodu albo unikanie soli, zwłaszcza wieczorem. To znaczy w moim przypadku jest tak, że jak na przykład najem się z jakichś chipsów albo innych takich rzeczy, które są bardzo słone, które zawierają dużo sodu na noc, to wtedy rano mam sto procent pewności, że moje powieki będą opuchnięte. Zobaczcie, sprawdźcie na sobie, bo często jest tak, że jeżeli się takie rzeczy odstawi, to na drugi dzień rano okazuje się, że tego opuchnięcia nie ma. Ja to polecam moim wszystkim przyjaciółkom i się okazuje, że nie tylko u mnie tak to działa, więc może Wam też pomoże. I skoro już jesteśmy przy jedzeniu, no to mój trik numer cztery to ograniczenie wody tuż przed spaniem. W momencie, kiedy się pije bardzo dużą ilość wody dokładnie przed spaniem, no to jest duża szansa na to, że te powieki będą opuchnięte. Ja póki tak robiłam, że piłam mnóstwo, mnóstwo herbaty na wieczór, to rano miałam zawsze opuchnięte powieki, tak mniej więcej godzinę, półtora godziny przed spaniem, jak już nie piłam, wiadomo, no tam trochę się napić można, ale jak już nie piłam trzech, czterech filiżanek herbaty, czy tam trzech, czterech kubków wody, no to te powieki rano nie były aż tak bardzo opuchnięte. No ale jeżeli już nam się tak zdarzy, że tak czy siak te powieki rano są opuchnięte, to mam też takie sposoby, których używam, żeby tą opuchliznę szybko, wiecie, zmniejszyć, żeby można było nakładać makijaż i lecieć już załatwiać swoje sprawy. Pierwszym z nich jest krem pod oczy, który trzymam w lodówce. I nie trzymam go w lodówce dlatego, że go zrobiłam sama i chcę, żeby miał dłuższy, wiecie, termin ważności, tylko trzymam go w lodówce po to, żeby był zimny. I te kolejne um, kroki też są właśnie oparte na tym, na tej niskiej temperaturze, która pomaga złagodzić opuchnięcie. Jeśli chodzi o ten krem pod oczy, u wielu, wielu osób to jest tak, że wystarczy chłodny krem nałożyć i to opuchnięcie momentalnie znika. Nie u każdego tak działa, u mnie też są takie dni, że niestety to nie pomaga, ale w większości przypadków jak się nałoży chłodny krem pod oczy, zwłaszcza, że to jest po prostu przyjemne, to, to nie jest jakiś wielki problem i taka niewielka ilość kremu pod oczy właśnie chłodnego, rozprowadzonego szybciutko na, w tej, w tej samej okolicy, o której mówiliśmy wcześniej, i problem często jest rozwiązany. Moja siostra na przykład tak ma, że wystarczy nałożyć chłodny krem pod oczy i pyk, opuchnięcie znika. Numer sześć to są chłodzące maseczki i to są bardzo niedrogie rzeczy, które można kupić w Rossmannach, w Hebe, w jakichś innych drogeriach. Takie po prostu żelkowe maseczki, kiedyś były bardzo popularne, potem gdzieś tam zniknęły. Ja taką maseczkę zawsze trzymam u siebie w lodówce. W momencie, kiedy mam naprawdę na maksa opuchnięte oczy, właśnie jak na przykład miałam wieczór z grami planszowymi i zdarzyły się jakieś chipsy, to wtedy trzymam właśnie taką maseczkę w lodówce. Wyciągam ją z lodówki, zakładam na, na powieki, zwłaszcza jeżeli mam tą górę opuchniętą. I górę, i dół najczęściej wtedy. Jeżeli mam tą, tą górną powiekę opuchniętą, zakładam sobie taką maseczkę, nie wiem, myję zęby, żeby były dwie minuty czasu na to, żeby ona sobie tam zadziałała i to bardzo mi pomaga obkurczyć właśnie tutaj tą okolicę i sprawić, żeby ta opuchlizna nie była taka widoczna, żeby ona po prostu zaczęła znikać. Kolejnym patentem jest przy okazji ochłodzenie i nawilżenie tej okolicy, czyli użycie płatków pod oczy. Są takie żelowe płatki pod oczy, można znaleźć takie pakowane pojedynczo, można znaleźć takie jak ja mam w dużym zbiorczym opakowaniu. Ja mam ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i jeszcze z jakiejś innej marki. Tamte drugie są niestety tak mocno nasączone, że po prostu spływają mi centralnie po policzku, więc nie mogę tego używać rano. Nie lubię tego robić, bo, bo skoro rano się śpieszę, chcę, żeby to opuchnięcie szybko zeszło, a muszę się położyć i dwadzieścia minut leżeć, żeby to zadziałało, to nie jestem wielką fanką tego, ale te ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, jak się przyłoży właśnie pod oczami, to można tam robić śniadanie czy co. One nie dość, że nawilżają skórę, wygładzają ją, to jeszcze właśnie to opuchnięcie szybko znika, także mogę jak najbardziej to polecić. I od razu, zanim się zaczną marudzenia, że a to trzeba kupić całe duże opakowanie, albo że teraz nie chcę kupować takiego produktu, albo nie chcę zamawiać przez internet, można zrobić też takie płatki samemu. Ja Wam pokazywałam przepis na moje płatki pod oczy chyba pięć lat temu. Tak, wydaje mi się, że to był dwa tysiące jedenasty rok. W każdym razie z-, zdjęłam później to wideo, bo było bardzo, bardzo kiepskiej jakości, nic tam nie mogliście zobaczyć ani usłyszeć tak naprawdę. Ale dzisiaj przychodzę do Was właśnie z przepisem na ten, na ten produkt, który sprawdzał mi się naprawdę przez lata. Teraz mam dostęp do innych kosmetyków i też testuję je dla Was, więc ich używam, ale do tych płatków też od czasu do czasu wracam. Wystarczy przygotować sobie swój płatek kosmetyczny, przeciąć go na pół. Taki normalny, okrągły płatek kosmetyczny. I jeżeli, nie wiem, robicie sobie rano herbatę zieloną do picia, to zostawcie sobie łyżeczkę tej herbaty, nasączcie te płatki. Oczywiście to musi być herbata zielona. Nie wiem, czy to powiedziałam przed chwilą, w każdym razie to musi być herbata zielona i ona nie może być żadna tam smakowa, żadna cytrynowa, żadna z jaśminem, w ogóle całkiem zwykła, prosta, zielona herbata. Nasączamy te płatki. Następnie na, bezpośrednio już na płatek nic nie trzeba mieszać, po prostu bezpośrednio na płatek dajemy po dwie krople żelu hialuronowego. Może to być żel hialuronowy jednoprocentowy, może być dwuprocentowy, może być trzyprocentowy, jaki macie w domu, to on będzie działał. I do tego wystarczy dodać po dwie kropelki oleju. Ja tu polecam akurat stosowanie oleju albo marula, albo oleju z arniki, bo one oba mają dobry wpływ na tą okolicę pod oczami, pomagają sobie poradzić właśnie z suchością tutaj tej okolicy, albo jeżeli macie zaczerwienienia, to, to one też będą tutaj fajnie współgrały i przy okazji ta skóra będzie właśnie gładsza. I taką mieszankę wstawiamy albo na dwie trzy minuty do zamrażarki, żeby ona po prostu bardzo szybko się schłodziła, albo możecie to włożyć do lodówki i tam, nie wiem, no, się pomalować czy coś, żeby to miało pół godzinki, żeby się schłodziło po prostu bardzo. Ja wybieram zamrażarkę, bo jest mi najszybciej i tylko nie dopuśćcie do zamrożenia, żeby to nie zamarzło Wam centralnie i nie, nie zrobiło krzywdy pod oczami. Jak to już jest bardzo zimne, nakładamy tą stroną oczywiście, na którą nakładaliśmy żel hialuronowy i olejek, nakładamy to sobie pod oczy, zostawiamy na tam dziesięć minut, ile macie czasu, wiadomo, no nie każdy ma bardzo dużo czasu w ciągu dnia. Możecie też sobie zrobić wieczorem taką, taką mieszankę i zostawić w lodówce, żeby po prostu rano tego użyć. Nakładamy tam na trzy pięć minut, ile macie czasu, zostawiamy właśnie tutaj na tej okolicy pod oczami. Ona pomaga zmniejszyć właśnie to opuchnięcie, nawilżyć tą okolicę i sprawić, że ona po prostu będzie ładnie wyglądała. I to wszystko. I to, wiecie, szybko, bez problemu, naturalnie, nie musicie się martwić, że tam coś, coś Wam się będzie działo albo jakieś uczulenia. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Ja jeszcze myślałam, czy tak od siebie coś o makijażu mam dodawać, ale myślę, że jest tyle osób, które się znają lepiej na makijażu, ja się lepiej znam na pielęgnacji, więc po prostu w tą stronę dzisiaj poszłam. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone sposoby na opuchnięcie pod oczami, pod uczami, sorry, pod oczami. Napiszcie koniecznie na dole, bo wiem, że mnóstwo osób czyta komentarze i korzysta też z Waszych porad, także zostawmy tam sobie miejsce właśnie na wymianę doświadczeń. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się te moje sposoby. Jeżeli któryś z nich wypróbujecie, to dajcie koniecznie znać, jak Wam się sprawdza. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!